Coca-Cola to jedna z najpotężniejszych firm na całym świecie. Została wynaleziona w Atlancie w Stanach Zjednoczonych w 1886 roku. Recepturę napoju opracował farmaceuta John Stith Pemberton, a nazwę i kultowe logo używane do dziś wymyślił jego wspólnik i księgowy Frank M. Robinson. Głównymi składnikami Coca-Coli były liście koki i orzeszki coli, stąd jej silne oddziaływanie na ludzki organizm. Według Pembertona napój miał właściwości lecznicze i służył ukojeniu nerwów. Z czasem kokaina została zdelegalizowana, dlatego też trzeba było ją usunąć ze składu coli. Receptura ulegała zmianom aż do współczesności. Dziś mówi się, że jest ona warta 100 miliardów dolarów. Badanie agencji Interbrand z 2012 roku wskazało, że logo Coca-Coli jest bardziej rozpoznawalne niż krzyż, na którym według religii chrześcijańskiej zmarł Jezus Chrystus. Napój ten jest spożywany praktycznie na każdym kontynencie, a charakterystyczny biały napis na czerwonym tle rozpoznaje około 94% światowej populacji. Korporacja o tak potężnym zasięgu ma jednak na swoim koncie parę kontrowersji. 1. Bagatelizowanie negatywnego wpływu napoju na zdrowie. Sprzedawanie napoju o niekorzystnym wpływie na ludzki organizm to jedno, natomiast bagatelizowanie i umniejszanie jego szkodliwym właściwościom to drugie. Coca-Cola nie szczędziła funduszy na wprowadzanie opinii publicznej w błąd i zwyczajną manipulację medialną. W latach 90. coraz więcej badań zaczynało wskazywać, że istnieje korelacja między epidemią otyłości i spożywaniem słodkich napojów gazowanych. Specjaliści od reklamy chcieli odwrócić uwagę od nadmiernej konsumpcji i skierować ją na brak sportu jako źródła chorób związanych z nadwagą. W tym celu Coca-Cola zaczęła współpracować ze sportowcami, aby budować pozytywne skojarzenia z marką. W 2008 roku Coca-Cola uruchomiła w Australii kampanię Macierzyństwo i obalanie mitów, próbując przekonać opinię publiczną, że dieta zawierająca napoje gazowane jest zdrowa dla dzieci. Australijska Komisja do Spraw Konkurencji i Konsumentów niezwłocznie pozwała Coca-Colę do sądu. W rezultacie w 2009 roku firma została zmuszona do opublikowania nowych, korygujących ogłoszeń w wielu australijskich gazetach. Coca-Cola przyznała, że nie dostarczała konsumentom szczegółowych informacji podczas swojej kampanii.
2. Finansowanie badań naukowych i dietetyków. Badanie przeprowadzone m.in. przez naukowców z Uniwersytetu Oxforda potwierdziło obawy osób, które były zaniepokojone ogromnymi pieniędzmi inwestowanymi przez koncern Coca-Cola w organizacje zajmujące się zdrowiem i od wielu lat mówili o oczywistym konflikcie interesu. W jednym z badań z 2020 roku naukowcy przeanalizowali działalność organizacji Global Energy Balance Network i doszli do wniosków, że Coca-Cola płaciła naukowcom, by ci bagatelizowali wpływ słodkich napojów na kryzys otyłości w latach 2013-2015. Już w 2015 roku The New York Times informował o strategii koncernu. Specjaliści do spraw zdrowia mówią, że informacje podawane przez organizacje służą odwróceniu uwagi od wpływu, jaki mają słodzone napoje na rozprzestrzenianie się otyłości i cukrzycy. Firma próbuje przekonać społeczeństwo, że aktywność fizyczna może przeważyć złą dietę, chociaż badania wskazują, że ćwiczenia mają tylko minimalny wpływ na wagę w porównaniu ze sposobem odżywiania się. W 2015 roku koncern został skrytykowany za opłacanie dietetyków, którzy mieli sugerować, że Coca-Cola stanowi zdrową przekąskę. 3. Zanieczyszczanie środowiska. Według corocznego audytu przeprowadzanego przez globalny ruch na rzecz ochrony środowiska Break Free from Plastic, Coca-Cola, Nestle i Pepsi to firmy, które zaśmiecają świat najbardziej. Co więcej, pomimo obietnic nie poczyniły żadnych postępów w redukcji odpadów z tworzyw sztucznych. W badaniu z 2020 roku wzięło udział prawie 15 tysięcy wolontariuszy z organizacji Break Free from Plastic. Zbadali oni łącznie 346 494 sztuki odpadów plastikowych w 55 krajach. 63% skontrolowanych produktów nadal miało rozpoznawalną markę. Sama Coca-Cola jest odpowiedzialna za większą ilość odpadów z tworzyw sztucznych niż jej konkurenci, Pepsi i Nestle razem wzięte. Wolontariusze zidentyfikowali marki Coca-Coli w 13 834 kawałkach odpadów plastikowych, marki Pepsi w 5155, a Nestle w 8633 kawałkach. Na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos dyrektor do spraw zrównoważonego rozwoju Coca-Coli zapowiedział, że firma nie zrezygnuje z plastikowych butelek, ponieważ klienci je lubią.
4. Wyczerpywanie i zanieczyszczanie wód gruntowych. W marcu 2004 roku lokalni urzędnicy Kerali w Indiach zamknęli warty 16 milionów dolarów zakład rozlewniczy coli, obwiniany o drastyczny spadek zarówno ilości, jak i jakości dostępnej wody dla lokalnych rolników i mieszkańców wsi. Chociaż sąd przyznał, że obecność Coca-Coli przyczyniła się do wyczerpania wody, stwierdził, że nie tylko ona jest winna. Niemniej jednak rolnicy i okoliczni mieszkańcy zmuszeni do rywalizacji z Coca-Colą o wodę protestowali przeciwko obecności korporacji. Jeśli się nad tym zastanowić, to żyjemy w bardzo niesprawiedliwym świecie, gdzie biedne regiony nie dość, że same w sobie mają ciężko, to jeszcze są dodatkowo wykorzystywane przez globalne korporacje ze względu na tanią siłę roboczą i mniejszą biurokrację niż w państwach zachodnich. 5. Kontrowersje ideologiczne. Telewizja Fox News nagłośniła sprawę, w której wyszło na jaw, że pracownicy jednej z placówek Coca-Coli wzięli udział w pewnym kontrowersyjnym szkoleniu, mającym ich zachęcić, by byli mniej biali. Tłumaczono, że w praktyce oznacza to bycie mniej opresyjnym, aroganckim, ignoranckim i bardziej pokornym. Na jednym ze slajdów pojawiło się hasło: Słuchaj, zerwij z apatią i białą solidarnością. Zaś na innym podkreślono, aby stawić czoła rasizmowi i zrozumieć, co to znaczy być białym, jednocześnie kwestionując, co to znaczy być rasistą. Chyba nie trzeba nikomu mówić, że analogiczna sytuacja, w której pracownikom jakiejś korporacji przedstawiono by szkolenie zatytułowane Jak być mniej afroamerykańskim, spotkałoby się z potężną falą krytyki i krzykiem wszelkich możliwych aktywistów. Oczywiście problem rasizmu jest i nie można go bagatelizować. Jednak Coca-Cola chyba zapomniała, że rasizm może działać w obie strony. 6. Niszczący wpływ na zdrowie. Na przykładzie USA średnie spożycie Coca-Coli z roku na rok spada, jednak Amerykanie wciąż piją jej ogromne ilości. W 2018 roku na jednego Amerykanina przypadało średnio 150 litrów słodzonych napojów gazowanych. Z racji, że jest to średnia, to warto pamiętać, że znajdą się osoby, które nie spożywają ich wcale oraz takie, które piją znacznie więcej. Obecnie dane pokazują, że średnie spożycie produktów Coca-Coli na świecie wynosi około 92 produkty na osobę rocznie. Większość z tej konsumpcji ma miejsce w krajach zachodnich.
Coca-Cola, podobnie jak inne słodzone napoje, znacząco przyczyniają się do przybierania na wadze. Badania pokazują również, że ludzie mają tendencję do picia słodkich napojów gazowanych zamiast kalorii, które w normalnych okolicznościach by zjedli. Cukier zawarty w coli powoduje fałszywe uczucie sytości, jednak nie dostarcza organizmowi wszelkich niezbędnych mikroskładników. Innymi słowy, pijąc dużo coli, nie tylko żywisz się cukrem, ale też prawdopodobnie ograniczasz sobie możliwości spożywania innych, zdrowszych pokarmów. Oprócz tego, spożywając duże ilości coli, znacząco zwiększa się ryzyko chorób układu krążenia, raka, próchnicy, a także chorób układu pokarmowego. Poziom słodkości coli powinien teoretycznie wywoływać u człowieka odruch wymiotny, jednak zawarte w niej kwasy hamują tę reakcję. Coca-Cola, z racji, że jest wysokocukrowym napojem zawierającym kofeinę, ma również niezwykle silne, krótkoterminowe działanie na organizm. Kofeina już po kilkudziesięciu minutach powoduje rozszerzenie źrenic i wzrost ciśnienia krwi, zmniejszając uczucie senności. Do godziny po spożyciu coli wzrasta produkcja dopaminy, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego m.in. za poczucie szczęścia i satysfakcji. Godzinę po spożyciu rozpoczyna się natomiast zjazd insulinowy, powodujący rozdrażnienie i senność. Cały proces zachodzący w organizmie po spożyciu coli pod względem chemicznym przypomina przyjmowanie małych dawek narkotyków, takich jak kokaina czy heroina. Od coli również można się uzależnić. Paradoksem jest więc to, że cola nie zawiera już kokainy w swoim składzie, a jednak wciąż chemicznie oddziałuje na ludzki organizm i powoduje uzależnienie. Podsumowanie odcinka. Picie coli wydaje się niewinne. To w końcu pyszny napój, orzeźwiający i w dodatku sprawia, że nie chce się nam spać. Wszystko to jednak za sprawą ogromnej ilości cukru i zawartości kofeiny. Dlatego kolejnym razem, kiedy będziesz mieć do wyboru napicie się popularnej kolki, to zastanów się nad konsekwencjami. Sam fakt, że korporacja ta była w stanie opłacać badania i dietetyków, aby tylko bagatelizowali negatywny wpływ cukru na organizm, już powinien dać ci do myślenia, jak wiele tego cukru się tam znajduje. 1 litr napoju ma w sobie ponad 20 kostek cukru. Twój organizm dosłownie nie wie, jak poradzić sobie z taką jego ilością, więc zamienia go w tłuszcz. Ten sam litr coli to ponad 400 kalorii. Aby przysłowiowo spalić te kalorie, potrzeba około godziny ciągłego biegu. Więc jak już wybierzesz się biegać po wypiciu zbyt dużej ilości coli, to warto wcześniej kupić komfortowe skarpetki i czapkę, które znajdziesz na niewiem.pl. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.